Witajcie, z tej strony Damix i czas na patchnoty z TFT. Dlaczego TFT pierwsze, a nie patchnoty, jeżeli chodzi o presezon? <laughs> Dlatego, że nagrałem patchnoty z sezonu z Lola, te zmiany presezonowe i cały film 2 godziny i 7 <laughs> minut. I postanowiłem, że tego nie wrzucę i jutro ogarnę to szybciej po prostu. Nie nagrywałem całego tego zmian na drugi sezon, jeżeli chodzi o Teamfight Tactics, te całe Rise of the Elements. Po prostu, bo no bo po prostu był taki moment, że się zastanawiałem, czy w ogóle będę grał w TFT. W ogóle kamerkę muszę naprawić, jeszcze chwila. Nie tak, to tu, o. Dobra, tak może być. I dlatego nie nagrywałem, ale teraz nagram na szybko ten patch. Są te True Damage, będą wychodziły, te małe legendy True Damage będą wychodziły teraz niedługo. No miał być pierw patch noty normalne, a później tego, no ale godzinę ponad, no nie, no nie da rady, no Nedwardien nagrał w niecałe 30 minut, to ja bo miałbym godzinę, nie, bez przesady. Teraz tak, jeżeli chodzi o cechy, to tak, na ogłuszenie Gracjali na drugim i na trzecim poziomie jest znerfione o kolejno 5% i 10%. Na pierwszym poziomie jest tak samo. Jeżeli chodzi o światło, czyli o lighty, całkowita wartość leczenia zależy teraz od zdrowia giniącego bohatera, a nie bohaterów, którzy mają to leczenie otrzymać. Czyli jeżeli na przykład taki tank zginął pierwszy, to dostanie się więcej HP, a jeżeli zginął jakiś, nie wiem, kto tam, jeżeli Soraka zginęła, która miała mało HP, no to wtedy dostaniecie tego leczenia mniej. To jest taki nerf trochę w nich, bo light, jeżeli chodzi o, no, świetliści po prostu wychodzili i pierwszą gierkę nimi wygrałem, tak by the way, możecie zobaczyć na kanale, był odcinek wczoraj. Mana zyskiwana co 4 sekundy dzięki premii cechy Ocean. Na drugim poziomie o 5 więcej, na drugim, na trzecim, o jeżeli, to będzie 10 więcej, więc lekki buff dla Oceanów. Obrażenia, jeżeli chodzi o cienia, to pierwsza premia będzie do, obrażeń będzie 5 mniej procent, a na drugim aż o 15. No ale cienie też były mocne. Przede wszystkim chodziło o Malzahara tak naprawdę. O Malzahara i o Mastera. Bo te postacie nawet przy tych 50% robiły sporo damage, a jeżeli ktoś się skupiał na samych cieniach, to rzeczywiście te obrażenia były spore. Dodatkowy pancerz wartowników zwiększony o 25% na pierwszym i na drugim poziomie, na drugiej premii, na maksymalnej premii jest tyle samo, jak było.
Skalowanie umiejętności 3 gwiazdkowych bohaterów. Czyli te za 3. Nie. A nie, dobra. Jeżeli macie skalowanie postaci, co zdobyliście ich 9, w sensie co mają 3 gwiazdki, największy upgrade, nie? Jeżeli chodzi o kategorię drugą, czyli za dwie monety, obrażenie umiejętności Jaxa są zwiększone o 100% na ostatnim, na trzeciej gwiazdce. LeBlanc są zwiększone o 100 na ostatniej gwiazdce, obrażenia umiejętności Neeko są zwiększone o 50. Syndry jest zwiększona o 75, wytrzymałość tarcz umiejętności Thresha jest zwiększona o 50. Obrażenia umiejętności Volibeara są zwiększone o 150 aż. Jeżeli chodzi o postacie za 3 golda, to Aatrox ma aż o 250 na trzecim poziomie. 1000 obrażeń. Tylko że według mnie teraz Aatroxowi trudniej jest dać umiejętność, bo szybciej pada według mnie. Zauważyłem tak. Aatrox teraz szybciej pada. I przede wszystkim z racji tego, że nie ma tej pasywki demonów, co na początku jak były te demony, to zabieraliście manę, więc trudniej mu też wykastować swoją umiejętność. Więc teraz na Aatroxa jakiś taki build do na przykład dwie łezki, Spear of Shojin i na przykład Rabadon, albo nawet Warmog, nie? Tak bym obstawiał. Jeżeli chodzi o Ezreala, to obrażenia ma zwiększone na trzecim poziomie o 200. Kindred ma obrażenia zwiększone o 150, bo ona teraz ma Q jako umiejętność, a nie R. Czas działania ogłuszenia Nautilusa jest zwiększony o sekundę na trzecim poziomie. Obrażenia za to Nautilusa na trzecim poziomie są zwiększone też o 100. I Siona umiejętność jest zwiększona o 200 na trzecim poziomie. Pierwsze i drugie poziomy bez zmian, jeżeli chodzi o te postacie. I ogólne wyważenie bohaterów, jeśli chodzi o postacie za jednego golda, wytrzymałość tarczy Iverna na drugim i na trzecim poziomie jest zwiększona kolejno o 50 i o 100. Leczenie Maokaja też na drugim i trzecim kolejno jest zmniejszone o 25 i o 50. Obrażenie umiejętności Nasusa na pierwszym poziomie jest zwiększone o 15 i na trzecim poziomie jest zwiększone o 15, na drugim jest bez zmian. Obrażenia zdrowie umiejętności dodatkowe zdrowie z umiejętności Nasusa jest zwiększone o 50 na pierwszym, na drugim jest tak samo, ale na trzecim jest zmniejszone o 50, więc to jest nerf, jeżeli chodzi o leczenie na trzecim poziomie. Początkowa mana i całkowita mana Talii, początkową manę ma taką samą, ale całkowitą manę ma 5 punktów mniej. I przypominam, jeżeli ktoś nie grał w Teamfight Tactics, albo no jeżeli przypominam, jeżeli ktoś dawno grał, Albo jeżeli ktoś w ogóle nie grał, to pragnę informować, że całkowita mana to jest mana, która potrzebuje postać, żeby użyć swojej umiejętności, więc na początku Taliyah, jak ma już 50, a potrzebuje 80, to potrzebuje tylko 30 many uzbierać, żeby rzucić swoją umiejętność, ale później potrzebuje 80 many znowu uzbierać, żeby rzucić po raz drugi, nie? Więc to jest mały, fajny buffik dla Talii. Taliyah jeszcze jeden buff dostaje. Czas działania ukuszenia o pół sekundy więcej, czyli teraz dwie. Obrażenia umiejętności Weni. Weni dostaje buffy na pierwszym poziomie 9% zamiast 8% maksymalnego zdrowia celu. Na drugim jest tak samo, a na trzecim poziomie jest 1% mniej. Obrażenie umiejętności i wartość leczenia Wladimira. Na pierwszym poziomie jest tak samo, na drugim 25 punktów mniej i na trzecim 50 punktów mniej. Jeżeli chodzi o postacie za dwie monety, zdrowie pomiotów cienia Malzahara o 20, o 50 mniej i to jest fajny nerf na Malzahara, bo te rzeczywiście te jego kreatury były, zwłaszcza jak zrobiliście go na trzeci poziom, były strasznie za mocne. Obrażenie umiejętności Rek'Sai jest zwiększone. A Rek'Sai teraz też ma inną umiejętność. Atakuje z E, czyli z tego true damage'u niby. 50 więcej na pierwszym, na drugim jest tyle samo, na trzecim jest 50 mniej. Początkowa mana i całkowita mana Skarnera. Skarner na początku nie miał many, tak jak nie ma many, tak jak nie miał, ale za to całkowita mana jest 10 punktów mniej, czyli 65 punktów many, czyli szybciej ładuje umiejętność. Pancerz Skarnera jest zwiększony o 5. Wytrzymałość tarczy umiejętności Thresha to było już pokazane na górze, czyli 50 więcej na pierwszym, na drugim 100, na trzecim 200. Liczba uderzeń umiejętności Yasuo jest zwiększona o 1 na pierwszym poziomie, na drugim jest takim samo, na trzecim jest 1 mniej. Kategoria trzecia, początkowa mana i całkowita mana Ezreala, czyli to jest 0, tak jak było początkowa, ale całkowita jest 10 mniej i tylko 30. Czyli no, ale tak samo jak w prawdziwym LoLu Ezreal opiera się na tym Q. A to jest jego umiejętność teraz w tym sezonie. Czas rzucenia umiejętności Ezreala trwa o ćwierć sekundy zamiast pół, co też jest ok. Kategoria czwarta, czyli za 4 monety. Prędkość ataku Ashe jest zwiększona o 0,1. Obrażenie umiejętności Barda jest zwiększone o 50 na pierwszym, na drugim jest tak samo, na trzecim 50 mniej. Liczba odbić umiejętności Branda jest zwiększona na pierwszym poziomie zwiększona o 1, czyli 5 zamiast 4, na drugim i na trzecim bez zmian, czyli 6 i 20. Zdrowie Malphite'a jest zwiększone o 50. Początkowa mana i całkowita mana Olafa. Tu Olaf dostaje nerfy zasłużenie, bo często jak grałem na berserków i właśnie na Olafa, to rzeczywiście ten Olaf był Olaf robił wielu osobom sam gierki. I teraz zamiast 75 punktów many potrzebuję, to teraz 90 punktów many potrzebuję, żeby dać swoją umiejętność. Zdrowie Guli Yoricka 150 mniej, na pierwszym, na drugim 250 mniej i na trzecim 350 mniej. I to jest zmiana, to jest nerf, ale zasłużony nerf, bo jeżeli oglądaliście moje zwycięstwo w Teamfight Tactics ostatnio, właśnie to na kanale, o którym wspominałem, Gule Yoricka robiły mi w pewnym momencie grę, tak naprawdę. 2 czy 3 mecze ze względu na to, że były tak tankowne, zostały same gule i gule mi wygrały mecz. Raczej mecz, partię, nie? I tak naprawdę wygrały mi mecz, no bo dzięki tym winom zdobywałem ekonomię i tak dalej. No, wiecie, o co chodzi. Prędkość ataku Guli Yoricka jest zmniejszona też o 0,7. Kategoria piąta, czyli postacie za 5 monet. Zdrowie Singeda zmniejszone o 100, no bo Singed był upierdliwy. Obrażenie umiejętności Singeda zmniejszono o 50 na pierwszym, 100 na drugim i tyle samo na trzecim poziomie. No ale na trzecim to prawie niemożliwe jest zrobić Singeda tak naprawdę. Zdrowie Tarica jest zwiększone o 50 za to, więc to jest ok, więc większa szansa, że rzuci ultimate'a. Przedmioty. Zwiększenie prędkości ataku mroźnego serca jest zmniejszone o 25. Anioł stróż posiadacz tego przedmiotu nie może już być leczony podczas przeżenia, więc nie wiem, czy to był bug, czy taka była wprowadzona zmiana, ale po prostu teraz jak ma Guardian Angela, to na przykład no po prostu postaci nie mogą go leczyć. Czy leczyć nie może się na przykład z pasywki lightów. Zmniejszenie prędkości, a to było zmniejszenie prędkości ataku mroźnego serca, przepraszam. Ale lodowa rękawica tak samo, 25% zamiast 35%, czyli nerf na zmniejszenie prędkości ataku. Obrażenia jonowej iskry. Znowu jonową iskrę nerfią, teraz zadaje tylko 90 punktów obrażeń za każdym razem, gdy przeciwnik użyje umiejętności. Gry rankingowe. Zaczęło się. Czas udowodnić, jak dobrze potraficie przystosować do zestawu żywego postoju. Ranga wszystkich zostaje zsetowana. Wspinaczkę zaczniecie w żelazie. Nie stracicie L... Aha. No i były czasami takie sytuacje, że jak ktoś miał czwarte miejsce, to tracił LP przez MMR-y, a jak był piąty, to zdobywał tam kilka punktów, nie? Więc teraz takiej sytuacji nie będzie. Zawsze za czwarte miejsce dostaniecie punkty i zawsze za piąte miejsce będziecie mieli punkty odejmowane. Nerfy to już nieważne.
Tak. Aha, Quinn już nie będzie używała swojej umiejętności, jeśli w zasięgu nie będzie niczego. Quinn, tylko że no to fajnie ten, tylko że Quinn nie ma w Teamfight Tactics w tym sezonie, w tamtym też nie było. Ale weźmiemy na angielski. O Boże, play for free. Nie, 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 nie tak. Dobra, szybko, bo żeby ten. Game info. Nie, wiadomości. Zawsze źle wciskam. Tam też napisali Quinn? Z ciekawości tylko sprawdzę. Daję 3. Qiyana! No, Qiyana nie użyje umiejętności. Chodziło o Qiyanę, a nie o Quinn. Brawo polskie Riot Games! No, polecam tą firmę. O Boże. Dobra, to było na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie.